A, to już jesteśmy, tak?
Już jesteśmy, tak.
Jesteśmy.
Wiel... Ole mi się tutaj włączyło. Miglance, widziałeś? Miglance. Wielkanoc mamy w tym tygodniu, w ten weekend, natomiast Ukraińcy mają w przyszłym tygodniu, w przyszły weekend.
Tak.
Także tu jest troszeczkę inaczej u nich. Mm.
To jedynie różnica w datach.
Tak. Zapraszamy Was do programu. Dzisiaj świątecznie, jajecznie. Właśnie jakieś jaja trzeba będzie
<laughs> Zorganizować, tak.
zorganizować. Zapraszamy do programu. Kogo witamy, kogo gościmy? Witamy, witamy. Czy nas dobrze słychać? Dajcie znać.
I skąd?
No, no i skąd? I skąd? Skąd nas słyszycie? Wszystkiego dobrego, zdrowych, spokojnych świąt i do widzenia.
No tak, dzisiaj trochę wcześniej. <laughs> I na tym zakończymy, tak.
Nie.
Nie no, dzisiaj tak wcześniej troszeczkę, zwłaszcza, że są dni wolne, nie dla wszystkich.
<clears throat>
Są tacy, którzy dzisiaj pracują albo pracowali. O, ale miło, witamy Małgorzatę pierwszą, która tutaj się zarejestrowała.
Tak. Cóż było w ostatnich dniach, w ostatnich, w ostatnim czasie, co, co, co my też sporo na, na, narobiliśmy znowu, jak zwykle.
Znowu byłeś w Polsce, tak?
Ostatni siódmy, ostatni siódmy autobus, tak, przyjechał z Polski z Ukraińcami. No już ponad, ponad pięćset osób zwiezione tutaj, także jeżeli chodzi o naszą tylko to, co my organizowaliśmy. Dziękujemy bardzo za wpłaty, których dokonujecie. Cały czas wpłaty, wpłaty jakby pieniążki napływają, także kolejne wyjazdy są w zasięgu ręki. No i to jest fajne. I to jest fajne. Ja tutaj też zacząłem, podjąłem się tutaj współpracy i jestem w Azylmotaku, tutaj takim stworzonym przez jedną z firm, bo to firmy tutaj tworzą, komuny zlecają firmom i one tworzą te.
Współpracy, tak.
No i powiem wam szczerze, że na początku tak myślałem, że jest trochę taki, wiesz, chaos i tak dalej w tym, w tym, w tych motakach i takie to traktowanie było takie dziwne, ale
Ale jakaś metodologia w tym wszystkim jest.
oni mają metodę, tak. Jest, jest to super zorganizowane tak naprawdę, koniec końców i, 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 i to działa. I działa to dobrze. Także
No oni, oni to robią od wielu lat już, przyjmują przecież uchodźców od wielu lat z różnych krajów, ludzi, którzy składają wnioski o azyl w Norwegii.
mhm. Warszawa, Morana.
No i muszą się tymi ludźmi zajmować. Jakiś system mają, tak?
Mają, mają system i powiem wam, że tak, ale też chciałem to zobaczyć ze względu na to, że no tyle ludzi tutaj ściągnęliśmy, no i chcieliśmy, chciałem też zobaczyć, jak to tutaj będzie dalej, co z nimi.
Ty to teraz poznajesz od pod, podszewki.
Dokładnie jeszcze co dalej będzie z nimi, jak będą podejmowali pracę, no to nie wiadomo, natomiast myślę, że będzie okej. Eee, I wracamy do świąt, no święta, co tam, co tam w koszyku na święta?
<laughs> Jak zwykle co roku pytanie, co tam w koszyku.
Co tam w koszyku na święta będziesz miał? No ja rozmawiałem właśnie z naszymi Ukraińcami i oni powiedzieli tak, tam winko jakieś, jakieś kiełbaska, jakaś paskę, jakiś chleb taki polski mają.
Słuchajcie, a bo to są no, płody takie, takie ziemi, no, można powiedzieć. Nasze te koszyki troszeczkę się różnią od regionów, tak jak się bywa w kościele ze święconką. No to widać, przychodzą ludzie z różnych krajów i w tych koszykach jest, są jednak różnice. Z butelką wina, tak to widziałem też. My tego w zwyczaju nie mamy, ale, ale są różne inne produkty, no można powiedzieć tradycyjnie.
Mhm. A u ciebie co będzie w koszyku? Tradycyjnie.
<laughs>
A co tradycyjnie u was w koszyku bywa, słuchajcie, no bo e, najbardziej taka, e, taka tradycyjna rzecz, którą się wkłada na pewno, to co to jest?
No na pewno wkładamy do pieczywo, na pewno jajko, na pewno jakaś wędlina, pieprz, sól, no i na przykład kawałek ciasta, na przykład jakaś drożdżówka, jakaś babka.
Jajca, sól. A ty lubisz takie bardziej pieprzne potrawy czy solone?
Hmm. No i to, i to się przydaje w różnych potrawach, można powiedzieć.
To i to, tak.
Ja mam takie, taką prośbę do, do naszych widzów, słuchaczy. Piszecie do nas, witacie nas z różnych miejsc. Jeśli wiecie, macie informacje na przykład, gdzie jutro i w jakich godzinach będzie można pójść ze święconką w waszej okolicy.
No w Ashim jest na przykład
Napiszcie, napiszcie tutaj na naszych łamach.
o jedenastej
Ci, którzy oglądają, słuchają nas dzisiaj, teraz lub później, będą mogli mieć tą wiedzę na przykład od was.
i o czternastej. Tak. Czy wszyscy już mają pomalowane jajca? Jaki, jaki sposób na przykład na malowanie jajek, żeby, żeby, żeby je pokolorować?
No słuchaj, teraz, teraz
Jakie ty robisz? Malujesz, czy koszulki zakładasz, czy na przykład cebulę obierasz i w tej...
to się kupuje różne, różne, różne takie, takie, no tutaj żona, żona akurat ostatnio też znalazła, kupiła parę takich farbek, które można kupić do właśnie spożywczych, że to nie szkodzi, bo to ważna jest rzecz, ale można też w, z tego co wiem, znaleźć w domu różne, na przykład tam z cebuli barwi na jakiś tam kolor, a to czerwona chyba kapusta, czy, czy tak, baranek jest, czeka, czeka.
A masz już baranka w stajni? Czeka? Chleb, chrzan, tutaj Irenka, dziękuję bardzo.
No, proszę bardzo.
Chleb, chrzan, jaja, kiełbasa, oscypek, pomarańcze, sól, babka, masło, baranek.
O, oscypek, bardzo mi się to podoba. Bardzo lubię oscypki.
Ashim godzina, no ja pomyliłem, dziesiąta, Edytka tutaj mnie, yy, mnie pilnuje, yy, godzina dziesiąta i dwunasta w Ashim, godzina dziesiąta i dwunasta w Ashim, także jest czas na to, żeby poświęcić <clears throat> yy, to, co później w niedzielę, każdy po kawałku z domowników sobie pałaszuje, tak?
No tak, to dzielimy się tym, tak jak się dzielimy, dzielimy się, no raczej chyba nie.
A kasę się wkłada? Nie? To ja kiedyś chyba włożyłem <laughs> kasę. I udało się. E, i uda- <laughs> Nie wiem w sumie, co miało z tego być, ale rozmnożyła się. No tak. Yy... Pogoda jest piękna. Nie wiem, jak, jak, jak będzie w kolejnych dniach, ale chyba nie zapowiada się deszczowo, także śniegu też raczej nie będzie, słuchajcie, także bałwana nie będziemy lepić, tak jak to było, zdaje się, dwa lata temu, tak?
Bywało i tak.
Mhm. Bywało i tak, że mieliśmy zamiast e, kicajca, mieliśmy bałwańca. Także
Albo można było przecież z tego śniegu zrobić też zająca śnieżnego.
no tak. Mhm, mhm. Cóż tam jeszcze mamy?
Mm, ja może tak
Zachęcamy oczywiście na watahe kropka n o. Tam jest fantastyczny, yy, informacyjny tak naprawdę również artykuł, czym się zajmuje Polskie Radio, czym się zajmuje Wataha Integration Forening tutaj w Norwegii.
w Norwegii.
Dowiecie się tam sporo rzeczy właśnie z tego artykułu.
No i chciałbym tak właśnie nadmienić, że port, nasz portal informacyjny Wataha N O i e, oczywiście Wataha T V na naszym fanpage'u, na facebookowej stronie, no i radio, które funkcjonuje, to jest jakby jedna, jedna, jedna rzecz. A druga rzecz e, równie istotna, choć działająca mocno w tle, a teraz się to wszystko ujawnia, e, jest to, to organizacja Wataha Integration Forening i o tym jest e, nasz artykuł. Działalność polskojęzycznego portalu informacyjnego Wataha N O w Norwegii i Wataha Integration Forening. Polecam Wam ten artykuł. Z tego artykułu dowiecie się, jak działamy, jak to funkcjonuje i co robimy tak naprawdę.
Tak, bardzo wiele robimy, bardzo dużo się dzieje i, i tak może w sumie nie jest to takie huczne, bo też tak naprawdę nie ma czasu, czy to pisać o tym, czy, czy, czy jakiś wstawek robić. Czasem jest nawet nie wypada, także, ale, ale, ale dostajemy kolejne informacje. Były również, dajemy właśnie kolejne informacje na Wataha N O, gdzie możecie przeczytać o wszystkim tym, co musiałbym sięgnąć telefonu, ale nie sięgnę go, więc też niedługo wleci artykuł. Dziewczyny wpadły niedaleko stąd na fantastyczny taki pomysł, no i również zebrały na Wataha Integration Forening, sprzedając ciasta i różne takie swoje, swoje wyroby i zebrały na naszego Vipsa dosyć sporo pieniędzy, bo to około dziesięć tysięcy wpadło, także też niesamowita rzecz. W sumie na naszego Vipsa do tej pory wpadło około trzydziestu tysięcy w sumie, z czego już zużyliśmy dziesięć tysięcy.
Można tak.
I to są, to są pieniądze potrzebne, które się przydadzą i, i na następne trasy, rozumiem.
Tak, tak, tak.
No ja chciałbym tutaj dla tych, którzy uwielbiają w tym okresie świątecznym i już są gdzieś tam w trasie, albo na przykład gdzieś wyjeżdżają i planują na przykład wybrać się teraz gdzieś w Norwegię, gdzieś w teren, polecam Wam nasz artykuł na stronie Wataha N O, gdzie szukać inspiracji do nowych celów wędrówek w Norwegii. W tym artykule znajdziecie kilka przydatnych, darmowych aplikacji z krótkim, małym opisem, do czego ma, Wam się mogą przydać. Chodzi tu o trasy na przykład narciarskie, czy chodzi o trasy, trasy, trasy na przykład do chodzenia, jakieś, jakieś małe, małe wyprawy na przykład.
Oj, to wszystko ułatwia tutaj to. Mhm. Mieczysław tutaj mm, jakieś wypociny robi. Jesteście Ukraińcami? Czy zapomnieliście, skąd pochodzicie? Polskie Radio? Co to za flaga? Napisz do T V P, napisz do Polsatu, do, do T V N-u. Tam też mają te flagi. My mamy tylko troszeczkę większą.
Tak, no to jest nasze wsparcie dla tych, którzy musieli uciekać przed wojną, dla tych, którzy stracili swój dobytek i niejednokrotnie swoich bliskich. Musieli uciekać z kraju, znaleźli się w Polsce, w bardzo dużej grupie. Polska, Polacy wspierają bardzo mocno Ukraińców.
No już jest ponad dwa i pół miliona.
My tutaj też z naszej strony wspieramy jako radio, jako portal Wataha N O i jako Wataha Integration Forening. Jesteśmy Polakami, wspieramy Ukraińców.
Tak. Czy jesteście Ukraińcami? Jesteśmy Ukraińcami, jesteśmy Polakami, jesteśmy Norwegami.
<laughs>
A co? A kto nam zabroni?
No tak.
No nie?
Bo teraz już chyba można, tak? Być...
Tak, można.
<clears throat>
A co nie?
No słuchajcie, nie będziemy przedłużać.
Nie, dzisiaj króciutko.
Pole... Tak, polecamy wam nasze, nasze strony, tak.
Zdrowych, słuchajcie, pogodnych świąt. Eee, mokrego dingusa, bo w poniedziałek będzie na pewno lanie, nie przeziębcie się, będziemy się polewali, chociaż, e, chociaż szampanem.
Tak?
A dlaczego nie? Polewali się szampanem? A nie, to nie ty, to było na ten, dobra.
No słuchajcie, w niedzielę się nie spotkamy, w niedzielę będziemy ze swoimi rodzinami spędzać czas,
Tak.
ale na pewno w następną niedzielę, w kolejną już będziecie mogli nas znowu zobaczyć i będziemy mogli wam przedstawić porcję kolejnych nowych informacji.
Dokładnie tak. Eee, zdrowych, pogodnych i do zobaczenia.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Mhm.
<laughs>